Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Trochę kontynuując to, co mówiłem na samym początku, chciałbym powiedzieć, że żebyście się nie martwili, bo że jeżeli była msza święta w intencji dzieci pierwszokomunijnych, to nie jest tak, że wtedy ta msza święta w intencji parafian odpada i w ogóle jej nie ma. Odprawiamy ją w innym jakimś terminie, natomiast proszę pamiętać o tym, że w każdym tygodniu musi być, oczywiście nie musi, ale chociaż takie zobowiązanie proboszcz każdej parafii przyjmuje na siebie, modli się w intencji parafian, czyli msza święta jest sprawowana w intencji parafian. Tylko dlaczego o tym mówię? Otóż dlatego, żebyście wiedzieli, że każdego, i wy parafianie, i ci wszyscy, którzy jesteście, zresztą każdy proboszcz ma taki obowiązek, żebyście wiedzieli, że zawsze jesteście omadlani. Mówię to między innymi dlatego, że w kontekście właśnie działania Ducha Świętego. Kiedy Duch Święty będzie mógł działać? Wtedy, kiedy pozwolisz Mu. Jesteś omodlana, jesteś omodlany. I proszę mieć tego świadomość, że to nie jest tak, że zostaliśmy zostawieni na pastwę, że tak powiem, losu świata współczesnego. Nie. Pan Bóg się troszczy o nas. I między innymi troszczy się poprzez rozeznanie Kościoła, który stwierdził, że każdy ten odpowiedzialny za jakąś cząstkę Kościoła, jakim jest parafia, ma modlić się w ich intencji. I taka właśnie msza święta jest. Mówi się ogólnie za parafian, ale oczywiście my rozszerzamy to, bo przecież wiele razy z nami są ludzie, których nazywamy przyjaciółmi Opatrzności Bożej.
Dlatego też mówię o tym, ponieważ jesteście omadlani i problem polega na tym, że owoce tej modlitwy są tylko i wyłącznie wam znane. Ale żeby te owoce były, to musicie się otworzyć na działanie Ducha Świętego. Wiem, że to jest takie słowo wytrych. Otworzyć się. Ale co to znaczy? No, rozerwać, prawda, serce? Nie. Przede wszystkim otworzyć się na takie działanie, które znacie ze swojego serca. Pierwsze działanie Ducha Świętego, wiecie jakie było? Jak uderzyłaś albo uderzyłeś w wieku młodzieńczym kogoś, prawda, albo coś złego zrobiłeś, to od razu wiedziałaś, wiedziałeś, że to było złe. To było właśnie działanie Ducha Świętego. Tak właśnie Bóg, Duch Święty działa. Proszę mieć tego świadomość. Tak właśnie działał. I teraz jak wzrastaliśmy i jak korygowaliśmy to swoje sumienie, to działanie Ducha Świętego w naszym sercu, korygowaliśmy u Pana Jezusa w sakramencie pokuty, to wiesz, jak to sumienie dalej działa. Ale jak przez jakiś okres czasu systematycznie wyrzuciłaś lub wyrzuciłeś działanie Ducha Świętego, czyli chcę grzeszyć, to proszę pamiętać, że Duch Święty nie jest duchem przemocy. To jest Duch Święty. Czyli jeśli go nie chcesz, on się odsunie. Nie dlatego, że macie serdecznie dość. Nie. Tylko jeżeli kogo innego ducha złego zapraszasz z grzechem, on to uszanuje. W drugą stronę tak nie działa, ale w tą stronę tak to działa. I dlatego też między innymi dzisiaj przypominamy sobie o działaniu Ducha Świętego. On chce działać w moim, twoim sercu. Chce. Ja mu muszę na to pozwolić. Proszę przypomnieć sobie, że Pan Jezus też bardzo często pytał się, a co ty chcesz? Moje standardowy przykład, czyli Pan Jezus, który pyta niewidomego, co ty chcesz? Co Pan Jezus naprawdę nie wiedział, co on chce? No chce widzieć. Ale zapytał go, a może chciał coś innego? Pan Bóg szanuje naszą wolność i Duch Święty też. I On się nie będzie wciskał na siłę. Musisz być na Niego otwarta, otwarty. Musisz. Nie musisz. Bo może być tak, że święty Jan Paweł II będzie wołał dalej, bo będzie wołał i woła nadal, bo jako święty wierzę w to, stawia się za naszą ojczyzną i ciągle woła, niech stąpi duch Twój i odmieni oblicze ziemi, tej ziemi. I tak jak zawołał w 1979 roku na placu, ówczesnym Placu Zwycięstwa, to myślicie, że przestał wołać? Że przestał się wstawiać za nami? Ja głęboko wierzę, że On się nadal wstawia za nami.
No ale to jest kwestia wiary. Czy ja wierzę w to, że On, Duch Święty, działa? I dlatego też proszę was, abyście wołali o Ducha Świętego. Wołali z świętym Janem Pawłem II, powtarzając to, co zresztą zaśpiewaliśmy. Pan Jacek zaśpiewał właśnie tą modlitwę. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. No i zacznijmy od takiej prostej rzeczy. Chciało wam się powtórzyć te słowa refrenu? A jeżeli ci się chciało, to zrobiłeś to z wiary, z serca, czy dlatego, że no wszyscy śpiewają, to i ja też śpiewam. I widzicie, tak można podchodzić do działania Ducha Świętego. Więc On sobie, a ja sobie. A można podejść z wielką aktywnością. Po co między innymi jesteśmy dzisiaj kolejną niedzielę naszego życia w Kościele? Po to, żeby się zaktywizować tego ducha, który chce działać, na którego ja chcę się otworzyć. Ciągle jest pytanie to z wesela. I no oni nie chcą chcieć. Naprawdę nam się nie chce? Naprawdę ten duch lenistwa jest tak wielki? Naprawdę? Współczesny Piotr naszych czasów, czyli papież Leon, wczoraj powiedział takie słowa do ludzi, którzy byli na takiej modlitwie w Rzymie, jubileuszu wspólnot ruchów w Kościele. I on mówił między innymi tak, że Duch Święty przemienia serca, wprowadza w kontemplację życia. W kontemplację życia. Kontemplacja to nie jest to nasze bieganie. To jest to zatrzymanie się. Myślę, że każdy dorosły człowiek, który traktuje sensownie swoje życie duchowe, powinien mieć jakąś przestrzeń. Nie wiem, rano, w południe, wieczorem, nie wiem. Ale wydaje mi się, że jeżeli w jakimś dniu swoim nie znajdziesz przestrzeni na kontemplację życia, to będziesz bez przerwy na wiecznym stand-by'u, czyli wiecznie musisz coś zrobić. I co się dzieje? Wieczorem robisz jakiś taki krótki rachunek sumienia, to wszystko bez sensu. I przyznam się, że wcale się nie dziwię. Natomiast jak człowiek chociażby wieczorem właśnie nie pada na łóżko i dwa słowa do Pana Boga, ale właśnie zatrzymuje się i chociaż wtedy krótką kontemplację życia. Kontemplację, czyli jakieś zatrzymanie się, spotkanie z tym, który mieszka w naszym sercu, bo On mieszka. Chyba że go wyrzuciłaś lub wyrzuciłeś, bo takie są sytuacje, tak.
I dalej jeszcze mówił tak, że to przemienia w kontemplację życia i wtedy co się dzieje? Nagle odrzucamy autoafirmację, że nie to ja jestem najważniejsza, najważniejszy, nie idę w kierunku tego, żeby wszyscy mnie podziwiali, nie idę w kierunku szemrania, ducha kłótni czy dominacji nad sumieniem. To jest rozeznanie Piotra naszych czasów. Dlatego bardzo proszę was wszystkich i sam siebie też oczywiście, chociaż muszę powiedzieć, że z Duchem Świętym mam wielką przyjaźń od pewnego momentu i bardzo się cieszę z Jego obecności w moim życiu i staram się modlić taką modlitwą, to już odsyłam was do takiej modlitwy, którą odmawiał codziennie święty Jan Paweł II, bo powiedział mu jego tata, żeby się modlił tą modlitwą do Ducha Świętego. To jest modlitwa o dary Ducha Świętego. Mądrość, rozum, rada, męstwo, umiejętność, pobożność, bojaźń Boża. I on się codziennie modlił tą modlitwą. I zachęcam was do tej modlitwy. Ale jest jeszcze jedna modlitwa, którą znacie, którą akurat śpiewaliśmy właśnie na samym początku. A mówię to dlatego, szczególnie dla was, do was małżonkowie. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w czasie waszej uroczystości sakramentu małżeństwa, przed samym waszą decyzją ślubuję, do kogo się modliliście? Do Ducha Świętego. O Stworzycielu Duchu przyjdź. Więc moja serdeczna prośba jest taka. Módlcie się przynajmniej raz w tygodniu, przynajmniej raz w tygodniu do Ducha Świętego. Znajdźcie w książeczce czy w jakimś innym miejscu, znajdźcie ten tekst, ten, który śpiewaliśmy. To naprawdę nie jest długa modlitwa, ale wierzę w to bardzo, że Duch Święty, tak jak się zaopiekował wami w czasie sakramentu, kiedy udzielaliście sobie nawzajem sakramentu małżeństwa, to On się z wami zaopiekuje. Spotkałem teraz niedawno właśnie takie małżeństwo, które jest bardzo odpowiedzialne za to i chce rozpropagować taki ruch, rozmodlić małżeństwa. Okazuje się, że wielu małżeństw po prostu nie modli się wspólnie. Owszem, jest jakaś intymność cielesna, ale brakuje intymności ducha. To dziwne. A przecież jeśli nie ma ducha, to ciało się, wiadomo, znudzi prędzej czy później. I dlatego też zachęcam do tego, żeby właśnie wspólnie się modlić. Można czasami zacząć od prostych rzeczy. Tych narzeczonych, których miałem czasami na kursie przedmałżeńskim, mówiłem, prosiłem was ich o bardzo krótką modlitwę. Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, chwała Ojcu.
I to naprawdę przynosi błogosławione owoce. Z wiarą pomódlcie się. 3 modlitwy. Tu szczególnie mężczyzn zapraszam, bo o ile czasami kobiety chciałyby, a on, a pomódl się sama, prawda? Więc zachęcam was, skoro poszliście i byliście przy ołtarzu, to wykorzystajcie ten dar Ducha Świętego, który jest w waszym sercu. Nie bądźcie takimi bardzo, bardzo leniwymi, a jednocześnie może takimi skąpymi w to działanie duchowe. Bo przecież wiadomo, że małżeństwo, jeżeli nie będzie duchowo zjednoczone, to wiecie, co się dzieje. Więc dlatego też spróbujcie zrobić właśnie, rozmodlić swoje małżeństwo właśnie też przez działanie Ducha Świętego. Raz w tygodniu chyba to nie jest dużo. No nie wiem, no może dla niektórych dużo. No to raz w miesiącu. Albo no podejmijcie sami decyzję. Ale uwierzcie w to, że On, Duch Święty, mieszka w naszym sercu, ale musi działać. Musi działać, jeżeli chcemy, żeby On był jakoś zauważalny. Bo jak nie, to wiecie, jaki jest skutek? Także i ludzie wierzący przychodzą i mówią tak, proszę księdza, ale Duch Święty to taka energia. No nie, ani kosmiczna, ani energia, prawda, taka elektryczna. Po prostu jest to osoba. No i czasem się nie ma co dziwić, że jeżeli się nie modlę do Ducha Świętego, Ducha osoby, no to znajdę wszystkie inne energie świata. I te energie, które wypływają z ręki czy z nogi, nie wiem skąd inąd, to wszystko będzie właśnie takie bardzo, bardzo zubożone, takie bardzo, bardzo ziemskie. A tu nie tylko chodzi o ciało, chodzi także o Ducha Świętego. Matka Boża była pełną Ducha Świętego. Dlatego modlimy się, prawda, zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, to jest pełna Ducha Świętego. Niech ona nam pomoże w tym dojrzewaniu. I zachęcam, jeszcze raz przypominam, małżonkowie, rozmodlijcie swój sakrament małżeństwa. Wiele cudów się dzieje wtedy, uwierzcie.